Dario, proszę, proszę się odzywać.
Dario, Dario. Ej, bo,
Właśnie, Daria.
ej, bo ja ogółem mówiąc, e, mam dla ciebie taką bazę przyszykowaną.
Wow, mega. Aż tak mega, ale czuję podstęp.
Jest podstęp, no, no bo ogółem to baza przeze mnie zrobiona, więc się nie dziwię.
Dobra, skaczę z mostu, moje życie nie ma sensu. Nora. Aha! A ja się poturlałam bardziej po tym niż spadłam.
<laughs> Poturlałam się po moście i z niego spadłam.
O! Pięknie.
Aha, dobra, to dużo mówi.
Dobrze już. Ej, bo ja mam, bo ja mam respawn, <laughs> respawn mam ustawiony na tym domku takim z Bedwarsu.
Aha.
Ej, gdzie jest teraz dom, widzowie, bo ja nie wiem. Nie wiem.
Czy ty zawsze jak, kurde, ej, czekaj.
Ale widzę las.
Czy ty zawsze jak ten, e, jak kurde coś mówisz, to mówisz widzowie?
Robiłeś. Nie, właśnie dawno nie mówiłam.
No, no to musisz nadrobić, widzę.
Widzowie, witam was serdecznie w mojej willi.
Ogólnie, więc chciałem ci tę bazę pokazać. Serio, dzisiaj internet jest tak słaby.
Czekaj, bo ja tutaj... Daria, gdzie mi uciekasz? A, aha. A, no tak, bo to się tak zrobiło. Boże, ja muszę sobie respawn gdzieś indziej ustawić. Proszę o tepnięcie mnie, dziękuję z góry. O, super, mega. Może nie mówię widzowie, ale mówię hej mega, w sensie wow.
Ej, co ty zrobiłaś?
Hej.
Ej, czemu ty się wysadziłaś? I skąd ty masz?
<gasps> Zabiję cię, zabiję cię, zabiję cię, zabiję cię.
Ale co? Ale co? Ej, co ty zrobiłaś? Ty miałaś proch tutaj! Tu jest proch! Co ty wzięłaś?
Wziąłeś mnie creeperami, wysadziłeś.
Ja nie mam opa! Ale skąd ty to miałaś? Tu leżał proch. To...
Nie wiem, to były creepery, nie moja wina.
Ja pierdzielę, ty, ty pewnie dał ci opa chyba ktoś, wiesz? No!
Nie, ale już...
Ej, co ty robisz? Ej, co ty, co ty robisz?
Nie.
Nie, ty coś...
Ja prawie nie żyję, ja muszę zjeść. Myślę, że ktoś...
A!
No ty gnoju!
Creepery! Ale to nie ja, widziałaś mnie! Stałem na widoku.
Nie, to ty, obrażam się.
Ja pierdzielę.
Hashtag mega nie fajnie.
Ale ty jesteś, wiesz? Ty się z Turcjanem umówiłaś pewnie jeszcze.
No tak, no bo...
Ja pierdzielę, jeszcze Turcjan mi to na bazę ześle, ale będzie przyps.
Ej, co ty robisz? Kto mnie bije, widzowie?
Czekaj.
Ja się zaraz naprawdę wkurzę, ale te creepery mnie śledzą.
A no tak, bo mamy chyba trudny na serwerze, no, więc się teraz chyba będę leczyć.
A nie, no bo ktoś ma eliksir niewidzialności.
Jakie? Eliksir niewidzialności.
No, no bo widziałam, że ktoś tutaj sobie chodził i, i nie było go widać. Wika i Daria.
Ale nie, on zablokował mikstury na serwie.
Daria, dlaczego się wyciszasz?
Nawet też. No bo już tak raz było, raz, raz było,
Bo lubię.
Przestań, bo się pogniewam.
raz było tak w ogóle, że ten, no bo on zablokował mikstury na serwie, bo kurde Polaczek zaczął robić jakieś rzeczy z tymi miksturami zatrucia.
Ej, jest ktoś przy domu, bo ja chcę do domu bardzo. Jak ktoś jest przy domu, to proszę mnie tepnąć, w sensie powiedzieć, albo nie wiem.
Czekaj, czekaj.
Cokolwiek, bo, bo ja jestem na jakimś odludziu. O, i widzę Darię. Daria, czy to ty, czy to e, Wika, albo, albo nie wiem, jakiś kurczaczek. O, co to jest? To jest.
E, czekaj chwilę.
A, to ta twoja tajna baza, ale ja tutaj...
Tak, czekaj chwilę, ja mam, ja idę do, na chwilę do bazy, ty tam się rozgość.
Ty...
E.
Nie. Ty mi chcesz mnie zakopać, zabić, nie wiem. Ty nie wierzę.
Nie, ja, ja słuchaj, idę do ten, ja idę na, do bazy.
Aria!
Nie, serio, tam ci itemy. <laughs> Elytrę sobie marnujesz, tyle powiem.
Woda.
Nie użyłam elytry.
Water.
Ale nie, ja mówię o tym, do Ady.
A.
Water.
Ej, dobra, to...
Wika ma eliksir niewidzialności.
Wika nie ma, jak ci mówiłem, że zablokował, bo Polaczek jest nieogarem.
Ktoś podpala, to ty masz.
Ja nie mam, ale no patrz, dobra, ja ci będę stał w miejscu. To jest Turek, ty się z nim...
Przecież widzę, że ktoś ma tutaj krzemień i mnie zaraz wybombi to gówno. No wow, mega.
Ada! Ej, nie no, co ty robisz, Ada, serio. To nie jest śmieszne, ja wiem, że ty Turek jesteś.
Ale ja wiem, że to jest Wika, albo ty i wy się zmówiliście, ja nie jestem głupia.
Ja kręcona Ada, serio, ale to nie jest fajne, bo on będzie mnie wybombiał później.
Przykro mi. Ale to ty.
Ja pierdzielę, nie, dobra, ja, chodź, ja ci pokażę, ja, że to nie jest...
O, mega! <laughs>
Ale ty jesteś, wiesz?
Ty jesteś, bo mnie prankujecie.
Miało być bez pranków. Miało być bez pranków.
Ja. I się bawią w pranksterów.
Miało być bez pranków. Ja kręcona, ale ty, Ada, jesteś, serio. Mogłabyś się ogarnąć.
Naturka aż mnie łaskawie tepnie do domu, bo chcę jeść.
Turek.
Wika, przestań, widzę cię, wiem, że to ty.
Turek ma awka. Turek ma awka.
Gdzieś tutaj jest.
A kiedy wróci?
Kiedy wróci, nie wiem, mówił, że za jakieś...
Ja jestem w
Boże, to ty
Za jakąś
wiosce.
wiedziałam, że to ty.
godzinę, nie bij mnie! Nie bij mnie, za jakąś godzinę, bo kebaba poszedł zjadł.
Boże, creepery, ale wiedziałam, że to ty masz ten eliksir niewidzialności.
No, jak ja cały z tobą byłem i nie miałem.
Nie. Przecież widziałam.
No. I to nie byłem ja, to nie byłem ja!
Wow.
Ej, dobra, weź tego Turka z tej... Z tego, bo mnie prankuje.
Wika, masz nederytowy.
Sam się walnij.
Wika, Wika ma kreatywa.
Czekaj chwilę, gdzie on jest? Turek ten walony, ale mnie denerwuje.
Przepraszam.
A, przepraszam, ale tak naprawdę w głębi duszy to naprawdę chciała to zrobić.
Znowu mnie, Wika, bijesz. Przecież cię widzę. Patrz.
Ej, c- Wika!
Jestem we wiosce, debilko.
Wika!
Tak. Mhm.
Wika! Ej, ale... Kto ci dał opa?
Co?
Wika. Kto ci dał opa?
Mi nikt nie dał opa.
Jak ci nikt nie dał opa?
Darię, Darię widziałam jeszcze bez kreatywa, więc...
Co?
Dobra, Wika, weź już ogarnij bez kreatywa.
Jak ja nie mogę nawet... Ale sama się ogarnij, kurna, co mnie oskarżasz, skoro ja nic nie mam.
Ej, bo ogólnie nie wiem, jaka Ada jest na tyle tempa, ale to jest na tyle, tylko że kurde, jest napisane, że Superowa został zabity przez Kaczorrro X D. A ona, Wika, zabiłaś mnie! I takim akcentem widzowie.
Ja tak